Czy Twój lekarz powiedział Ci o cholesterolu resztkowym? Ile razy słyszałeś od lekarza czy kogoś bliskiego pytanie, jaki jest Twój poziom cholesterolu, czy nie jest za wysoki? Problem polega na tym, że zarówno całkowity cholesterol, jak i cholesterol LDL, czyli tak zwany zły cholesterol, nie są dobrymi miernikami, jeżeli chodzi o nasze zdrowie sercowo-naczyniowe. I istnieje dużo lepszy parametr, który może to zdrowie określić. A tym parametrem jest cholesterol resztkowy. W 2021 roku opublikowano bardzo ważne badanie, w którym wykazano, że cholesterol resztkowy jest dużo skuteczniejszym parametrem, jeżeli chodzi o pomiary zdrowia układu sercowo-naczyniowego i przewidywanie wystąpienia problemów zdrowotnych w tym kontekście, niż cholesterol całkowity i cholesterol LDL. Otóż w tym badaniu wykazano, że osoby z wysokim cholesterolem LDL, ale niskim cholesterolem resztkowym miały się bardzo dobrze, natomiast osoby, które miały nawet bardzo niski poziom cholesterolu LDL, ale miały wysoki poziom cholesterolu resztkowego, nie miały zbyt dobrej sytuacji zdrowotnej. Zapomnij o cholesterolu całkowitym i zacznij mierzyć swój cholesterol resztkowy. Jak go obliczyć? O tym porozmawiamy już niedługo w kolejnym materiale, także koniecznie zaobserwuj profil i do zobaczenia.